Siemaneczko, z tej strony Bartas103, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj założymy swój klub w Rumble Hockey. Jak widzicie, już mam uzbierane pieniążki. Także teraz dajemy create. Tak, show image. Dajemy pioruny, bo oczywiście nasz klan będzie nazywał Pioruny Bartasa. I tutaj napiszemy, że oficjalny klub Bartasa 103. Czekajcie, muszę to znaleźć. O, pięknie. Wyzwanie oznacza wywalenie. Nazwa klubu. Jak tu. Czym jeszcze skalą? Bartas 103 300 sub plus. O, już nie dopiszemy. Dobra. Tak wygląda. Od pucharków zaczniemy 200. Lokacja niech będzie Europa i Create. Także teraz możecie dołączyć do mojego klubu. Także to był króciutki filmik. Ja się z wami żegnam. Przypominam o zostawieniu łapki w górę, tam na dole, tak żeby film się pojawił w większej ilości osób. Oczywiście subik z dzwonem to mi bardzo pomaga, będę bardzo wdzięczny. I co, wbijajcie też na mojego Instagrama i Discorda, linki macie oczywiście w opisie. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia, cześć, cześć!
Ja nie siedzę i nie czekam, aż ktoś się pomyli. Bo sam się nie zrobi wynik. Jak kanapki z hajsem, to tylko onigiri. Bo lepiej się lepiej po nich rymy. Nie zdążyłeś poprawić bryli, bo wyskoczyłem jak z konopi w chwili. Nie mogę dłużej czekać ani chwili.